Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Quick Draw, dokładnie tak. Dzisiaj zrobimy sobie taki mały challenge'ik, tak jak to było ostatnio, tylko że tym razem nie będę rysował na ślepo, tylko będę rysował lewą ręką, ponieważ ja jestem praworęczny, jakby ktoś nie wiedział, bo się ostatnio mnie pytaliście, że jak, jak nagrywałem G B ty jesteś leworęczny? Nie, tylko w lewej ręce, tak jakby macie klawiaturę i i nieważne, tak czy siak będę rysował lewą ręką i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dlatego już teraz zostaw łapkę w górę i zapraszam cię do odcinka. Tak więc intro.
Pamiętaj o zostawieniu suba oraz kliknięciu w dzwoneczek, bo teraz nie wystarcza sam sub, żeby widzieć nowe filmy. Trzeba jeszcze obserwować kanał. YouTube się trochę zmienia. Dzięki i miłego oglądania.
Dobrze, w takim razie mamy do y, narysowania mailbox. Ja już y, zdejmuję rękę y, prawą z myszki i ląduje moja lewa ręka na myszce. Ja pierdzielę, czekaj. Kuźwa, co ja otworzyłem? Halo! Wróć z powrotem. Let's draw. Dobra, a to, to, no to będzie coś innego. Co? Tenis, ra... ra... Aha, rakieta tenisowa, Boże, rack, jakiś tak dziwnie się napisało, nieważne. Y, tenisowa rakieta, dobra, myślę, że to będzie łatwe.
I see line. Or lollipop.
Ja...
Or spoon. Oh wait, no, it's tennis racket.
Udało się, jedna rzecz już mamy narysowaną. Co to jest? Wieża Eiffla, o kurde, dobra, ale to myślę, że pyk, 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 pyk.
I see finger. Or mountain. Oh wait, no, it's the Eiffel Tower.
Przepraszam bardzo, czy ktoś miał wątpliwości, że ja jestem po prostu mistrzem rysowania? Kurde, no to... Wheel, czekaj, wheel, nie whale, tylko wheel, czyli koło. Dobrze chyba mówię, czekaj.
I see nose.
O, o.
Or circle. Or potato. Or donut.
No i co? I, i dalej nie ten.
I see pool.
E, e.
Or smiley face. Or steak. Or soccer ball.
No kurde.
I see oven. Or binoculars.
No koło. No.
Sorry, I couldn't guess it.
Bo jesteś pinda. Ja idź, ty miał być wszystko zgadnięte, kurde, to nie zgadła, no. Ja pierdzie... No kuźwa, co? Co za problem? Jest, jest koło, jest ten, no, no, no. No wheel to koło, tak jak macie Happy Wheels, których w sumie dawno nie było, może, może zrobię odcinek. Jak chcecie Happy Wheelsa, to napiszcie w komentarzu. Yy, ale, ale, ale no bez przesady, no. Oktopus, dobra, no to patrz, to ja ci robię tak.
I see rainbow. Or helmet.
Tak.
Or shovel. Or spoon. I see stethoscope.
Tak.
Oh wait, no, it's octopus.
Tak. Mówiłem, kuźwa, że będzie oktopus. Dobra, lightning. Lightning to jest błyskawica chyba, co nie? To będzie tak, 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 tak.
Oh wait, no, it's lightning.
Easy peasy, kuźwa. Parrot. O kurde, to będzie papuga chyba, co nie? Czekaj, papuga, to ja pierdzielę, to będzie takie coś.
I see rainbow. Or paperclip. Or nail. Or apple. I see cactus. Or mug.
E...
Or light bulb. Or saxophone. I see fire hydrant.
Fuck. Jakie to jest trudne lewą ręką!
Or bird. I have no clue what you're drawing.
E... Cicho, papuga.
<laughs> No cieszę.
Oh wait, no, it's parrot.
Zgadła! <laughs> Jeszcze ostatnia sekunda zgadła! <laughs> Kurde, nie zgadła mi tylko tego, tego kółeczka, no patrzcie. No dobra, tu robili bardziej po prostu takie i, i ten, i w ten sposób yy, will. Ale no kurde, ja zrobiłem w taki sposób, myślałem, że też zgadnie. Czyli ogólnie zgadła, moim zdaniem i tak wszystko. Nie wiem, czy jakim cudem udało mi się tę papugę ogarnąć na sam koniec, ale kurde, moc lewej ręki, no ja się nie spodziewałem, że mi to w ogóle jakkolwiek wyjdzie. Dobra, play again. Dobra, zobaczymy. Squiggle, squiggle, squiggle. Nie mam pojęcia, co to jest, muszę sobie przetłumaczyć. Eee, Houston, mamy problem, nawet kuźwa tłumacz tego nie może przetłumaczyć. What the fuck is this? Nie, ja sobie odświeżę, bo to gówno jest. Ja chcę jeszcze raz. Barn, kurna, też nie wiem, co to jest. Stodoła, w mordę kopane, dobra. Moc lewej ręki, activation i let's go.
I see bench, or door, or square, or oven, or fireplace.
Eee, kurde, co może być w tej stajni takie te...
I see mailbox. I see piano.
O.
I'm not sure what that is.
Cicho bądź, ja buduję kuźwa konia, krowę.
I see skyscraper, or garden, or bread. I see fire hydrant, or diving board, or toothpaste.
Ko kurna, ty pindo głupia!
Sorry, I couldn't guess it.
Heksagon. Kuźwa, e, czekaj, co to był heksagon? E, pentagram, nie, nie pentagram, e, kuźwa pięciokąt?
I see line, or rainbow, or boomerang.
Jest, jest, jest!
Oh wait, no, it's hexagon.
Dobrze, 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 bo już nie mogłem. E, feather, pióro, dobra. E, cyk, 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 cyk.
I see line, or garden hose. Oh wait, no, it's feather.
Yeah, dobrze. No kurde, tylko mi tego pierwszego. Harp, harp. Harpun to wiem, ale harp? Harfa, kurde, czekaj. Harfa, harfa, harfa to jest takie, kurde, ale lewą ręką to się rysuje strasznie ciężko.
I see circle, or bread, or watermelon, or eye. I see onion, or flip-flops.
Eee...
I see rainbow, or basketball, or tent, or roller coaster.
Nie no, nie no, lewą ręką to ja tego nie narysuję, no.
I see barn, or yoga, or helmet.
Kuźwa. Ej, no miało być, miał być taki ładny, taki, taki kuźwa kształcik z linkami, z tym.
I see umbrella, or tennis racket. Sorry, I couldn't guess it.
Zamknij ryj na chwilę, tłumaczę coś ludziom, no. Oven, kurna, co to jest oven? Same trudne rzeczy dzisiaj. Piekarnik, ja ci, jak, jak ja do cholery mam narysować piekarnik, no mordę kopany.
I see finger, or pillow, or nail, or boomerang, or leaf.
Zamknij się!
Oh wait, no, it's oven.
Można? Można? Można. Campfire, kuźwa, patrz. Patrz, co ja robię. Robię tak, robię tak, robię tak, robię tak i teraz robię...
I see line, or seesaw, or X, or snowflake. Oh wait, no, it's campfire.
Jest campfire, jest. To czego ty nie zgadłaś? Barna nie zgadła? I harfy nie zgadła. To i tak nie jest źle. Gorzej poszło mi niż, niż yy, rundę wcześniej, ale spokojnie mamy jeszcze jedną rundę, kurde. Pierwszą rundę bym rozdupił, gdyby nie to, że ona nie zgadła, kuźwa, yy, oczywistego kółka, ale już nieważne. Lollipop, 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 loli, loli, lollipop.
I see river. Oh wait, no, it's lollipop.
Okej. Line, proszę bardzo.
Oh wait, no, it's line.
Można? Można. <laughs> Nie, nie, <laughs> znowu harfa. Kuźwa, dobra, postaram się, cicho.
E, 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 e.
I see garden hose, or leaf, or pillow, or bread. I see watermelon, or underwear, or feather, or tent.
No jakoś tak harfę się rysowało.
I see flip-flops, or fireplace, or crown, or picture frame.
Kuźwa. No nie, no zgodnie tego pieprzonego kuźwa obrazka.
I see snail, or yoga, or diving board, or the Great Wall of China. Sorry, I couldn't guess it.
Jestem w nerwie. Roślinkę, ja ci kuźwa z taką roślinkę napierdzielę.
I see square, or pillow, or cooler, or broom. Oh wait, no, it's houseplant.
Można, można. Potato. Potato to będzie coś takiego, patrzaj.
I see bread, or snake. Oh wait, no, it's potato.
Można? Można. Wiolonczela. Jezus Maria, wiolonczelę mam narysować. Dobra, ale to powinno być teoretycznie łatwiejsze. Czekaj, bo to będzie tak.
I see line, or knee. I see bread, or pear, or toe, or hot dog, or peas. I see trombone, or finger, or wine bottle, or candle.
No kuźwa!
I see mermaid, or ear, or pliers. Oh wait, no, it's cello.
No wreszcie! Znaczy cello, nie celo, tylko cello. Dobra, czyli nie zgadła mi oczywiście znowu harfy i zgadło mi wszystkie inne. Znowu pięć! No dajcie mi, zga- żeby zgadło sześć. No z czym tu masz problem? Strawberry, nie no, szmordę kopany, dobra. Strawberry to była y, malina czy truskawka? Chyba truskawka. Czekaj, truskawka, o ja pierdzielę.
I see rainbow, or circle, or bread, or pear, or mouse.
A, y, jak wygląda truskawka?
I see apple. I see cat. I see blackberry, or cactus, or stitches.
Nie blackberry.
Oh wait, no, it's strawberry.
O jest, strawberry, jest, wow, udało się, dobra. Yy, tenisowa rakieta, to już mieliśmy, to powinno być...
I see line, or lollipop.
Okej.
I see ice cream. Oh wait, no, it's tennis racket.
Jest, dobra, tenis rakiet, udało się. Yy, saksofon, o kurde. Yy, tak, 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 tak.
I see line, or nose, or water slide, or boomerang, or sock. Oh wait, no, it's saxophone.
Jest! Udało się saksofon, dobra. Yy, snail, snail to jest, to jest, to jest, to jest ślim, ślimak. Yy, to powinno być tak, tak.
I see diving board, or string bean, or knife. I see hamburger, or hat, or submarine, or couch.
Jest. Tak, tak.
I see sandwich, or speedboat. Oh wait, no, it's snail.
No. Jest! Uuu, już myślałem, że nie zgadnie. Dobra. Roller skates, to są, yy, to są te rolki chyba, nie? Roller skates. Tak, to są rolki. Yy, to rolka będzie tak, będzie taki but.
I see hockey puck, or sock, or foot, or nose. Oh wait, no, it's roller skates.
Jest! Dobra. Yy, si, syringe, nie wiem co to jest. Strzykawka, kurde, strzykawka, dawaj. Strzykawka to będzie tak, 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 tak.
I see garden hose, or marker. Oh wait, no, it's syringe.
Jest! O! Zgadła sześć! Zgadła sześć! Zgadła sześć! Zgadła sześć! Lewa ręka power!
L J, co ty robisz? Nie wiem. Tak się po prostu odpierdzielam. Cieszę się, że udało mi się, kurde, w końcu ogarnąć, żeby zgadła sześć, ale ja pierdzielę, jakie to było trudne. No, nie macie pojęcia, jak lewa ręka, w momencie, kiedy myszka jest ewidentnie przeznaczona dla praworęcznych, jak to niesamowicie się męczy, bo ja cały czas miałem taki kąt dziwny ręki i, musiał, i po prostu nie ma się, nie ma się pojęcia, jakie to było cholernie trudne. A teraz jeszcze dla porównania pierdykniemy sobie prawą ręką. Tonąć. O kurde, to, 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 to będzie trudne. To, to narysuję wodę.
I see ocean. Or squiggle.
Narysuję...
Or mustache. Or beach. I see diving board. Or pond. Or bird. Or flying saucer.
Woda.
I have no clue what you're drawing. I see river.
No kuźwa, tu gościu tonie!
I'm not sure what that is.
No gościu tonie!
I see hurricane. Sorry, I couldn't guess it.
Dobra, to wiecie co, to w takim razie kończymy odcinek, bo ona ewidentnie nie umie zgadywać rzeczy. Jeżeli ja rysuję to dobrze, a jeżeli rysuję to tak trochę brzydko, to, to ona to zgaduje. Nie rozumiem totalnie, o co chodzi, ale jeżeli będziecie chcieli jeszcze w przyszłości, mm, oczywiście więcej odcinków z tej strony i macie ewentualnie jakieś pomysły, jak moglibyśmy mniej więcej ogarnąć właśnie temat, bo jeżeli chodzi o ten właśnie challenge, jeżeli chodzi o lewą rękę, no to w sumie wasz pomysł tak naprawdę był, bo czytałem komentarze, widziałem, dość, spróbuj narysować lewą ręką. Mówię, dobra, spróbuję, czemu by nie, jak widzicie, udało się w końcu chyba za czwartym podejściem, żeby zgadła wszystkie przedmioty, więc udało się, udało się, jestem jak najbardziej zadowolony. Eee, cóż mogę powiedzieć więcej? Wbijajcie na Facebook, Instagram, wszystkie social media w opisie, pamiętajcie o tym, bo to jest e, szalenie, e, prawda, istotne. Eee, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, pamiętajcie o tym dzwoneczku przy subskrypcji, żeby nie otrzymywać, nie otrzyma, nie, otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach, które wlatują na kanał. I to tyle ode mnie. Bicuś dla was, trzymajcie się, no i cześć.